Siema widzowie, dzisiaj chciałem wam pokazać mojego Burning Buddha. To jest największy owoc na mojej farmie. No i mam go w ogóle ogólnie z eventu. Zasadziłem go i postawiłem sprinklery. Tyle się męczyłem. Postawiłem jednego master sprinklera, dwa godly, trzy advance i pięć basiców. Podlewałem cały czas konewką. Mutacje mam Winstreak, to mi wskoczyło. Shocked zrobiłem sprayem. Później miałem czekolad sprayem. Clay mi wskoczyło. Amber, to właśnie czekam, aż mi po 2 dniach wskoczy Old Amber, a nawet po tygodniu Ancient Amber. I jeszcze mi Honey Glaze zrobiłem Honey Sprinklerem, Chilled Sprayem i Cloud Toucher też sprayem. Kosztuje 279 milionów. Liczę na to, że pet zrobią gold i chciałbym, żeby to było akurat na tego Burning Buddha, ale to jest rzadkie, bo ja mam tylko jeden taki owoc. I albo mi to zrobi Dragonfly, co 5 minut robi losową rzecz na gold, albo Nick Octopus skopiuje Dragonfly'a albo T-Rexa i oni mi zrobią gold, albo T-Rex mi huknie na losowe 3 owoce mi zrobi losową mutację i oby to było gold. Tak w ogóle to macie wrzuconego shortsa, gdzie mi wydrobił T-Rex. No i jak będzie gold, to będzie o wiele droższy, może nawet kosztować kilka miliardów, a nawet może kilkadziesiąt miliardów. Jak coś, to dam znać. No i to wszystko z tego odcinka. I to nara.